Magdalena Szlom, Stowarzyszenie Szansa, zdrowie psychiczne, higiena psychiczna. Niedawno obchodziliśmy Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Co się kryje pod tymi dwoma definicjami? Higiena psychiczna.
Mhm. No generalnie jak pomyślimy sobie o człowieku, to myślimy sobie o dwóch takich obszarach, prawda? Ciało, czyli zdrowie fizyczne, i psychika, czyli nasze życie wewnętrzne i to, co odczuwamy, to, co przeżywamy. I ja myślę, że o ile boli nas ciało i bardzo łatwo to definiujemy, znajdujemy i się tym zajmujemy, bo nam leci krew, bo się uderzyliśmy, bo nam coś dolega, o tyle przy tym zdrowiu psychicznym tak nie do końca jesteśmy wszystkiego świadomi i nie do końca chętnie się tym zajmujemy. Pamiętajmy, że żeby człowiek był zdrowy, no to trzeba takiego holistycznego podejścia, prawda? Dzieci wybiegane, wyspane, dobrze odżywione, z zachowanym takim odpowiednim rytmem dnia i nocy, co nie jest oczywiste, lepiej funkcjonują, po prostu lepiej się czują.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to ma na pewno przełożenie na zdrowie psychiczne, bo żeby człowiek dobrze się czuł psychicznie, to musi być wypoczęty, musi bywać na spacerze, musi się spotykać z przyjaznymi ludźmi, życzliwymi, coś fajnego przeżyć, z czegoś się ucieszyć, prawda? Kiedy nazbiera nam się takich trudnych jakichś doświadczeń, takich, no, że dźwigamy to na plecach, już tak coraz bardziej jesteśmy zgarbieni, bo tyle trudności mamy na głowie i problemów. Wyjdziemy na spacer, przebiegniemy się, zaczynamy się lepiej czuć, prawda? Ale takiego, żeby tak dopełnić, tak do końca, warto czasami porozmawiać z kimś. To może być ktoś z bliskich, to może być przyjaciel, to może być też specjalista, któremu ufamy, do którego możemy pójść, wygadać się szczerze, wyrzucić z siebie to, co nam gdzieś tam zalega.
Mhm.
Czasami potrzebne takie jest spojrzenie z zewnątrz, żeby ktoś to obejrzał z zewnątrz, z góry.
Mhm.
Czasami jest potrzeba, żeby ktoś wszedł w nasze buty i spróbował odczuć to, co my czujemy, prawda?
Mhm.
I pomógł nam w tym odczuwaniu, jak gdyby pójść do przodu też, poradzić sobie z tą sytuacją. Także dni zdrowia psychicznego jak najbardziej powinniśmy obchodzić te dni codziennie.
Tak, o tym samym pomyślałam, że żeby ta uważność na to, co się dzieje wewnątrz, to żeby wziąć pod uwagę. Z tej literatury, która tutaj jest, czy coś byś poleciła takiego, co by tutaj właśnie mogło wesprzeć tą higienę?
psychiczną? Bo tam widziałam ciekawe pozycje właśnie, chyba coś o uważności.
Tak, no mindfulness generalnie cała sztuka, ale bardzo dużo dla rodziców, na przykład Nakarm, naucz i puść wolno, książka Izy Antosiewicz, z której też my czerpiemy, z pani, widzę tutaj kątem oka, pani Ewa Radanowicz w szkole wcale nie chodzi o szkołę.
Mhm.
O co chodzi w szkole? Chodzi o człowieka, o jego godność, o jego spokój, o jego harmonię, o jego rozwój, o jego właśnie zdrowie psychiczne również, tak?
Aha. Mhm, mhm, mhm.
Więc jakby dużo jest obszarów, ale wszystkie te książki, które ostatnio się bardzo fajnie ukazują dla młodych ludzi, takie o poczuciu własnej wartości, o wglądzie w siebie, że uwierz w siebie, jaką masz moc i tak dalej. To wszystko jak gdyby jest dla młodych ludzi, to po to jest tworzone, żeby z tego korzystać. A dlaczego to jest tworzone? Bo młodzież tego potrzebuje i tego poszukuje.
Mhm. Mhm, mhm. Ja w rozmowach zauważyłam, że teraz młodzież narzeka na kontrolę. Tak, że to jest taki temat często poruszany, że nadkontrola rodzicielska. Coś w tym temacie? Też się spotkałaś?
Kontrola, ja myślę, że w ogóle my żyjemy w takim świecie kontroli. <laughs> Wszyscy wszystkich kontrolują. Nauczyciele w szkole się boją kontroli, dyrektor się boi kontroli, dzieci się boją też kontroli, bo jakby tak, to zawsze wzbudza taki kontrola, prawda? No nie wiem na ile, no i co z tego, że ktoś coś skontroluje? No znajdzie nawet jakieś niedociągnięcia, błędy, to będziemy wiedzieli, co mamy poprawić.
Mhm.
To jest, dla mnie kontrola to jest uczenie się, to jest lekcja, prawda?
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Co mam poprawić, w czym mam być lepsza, czego mam bardziej pilnować. Taki ma dla mnie wymiar kontrola. Ona też powinna być partnerska, jak sobie myślę, prawda? Że to nie jest takie z góry kontrolowanie. Jeżeli rodzic chce się naprawdę dowiedzieć, co w życiu jego dziecka się dzieje, to nie przez kontrolę, tylko przez szczerą rozmowę, przez budowanie zaufania, przez próbę dotarcia gdzieś tam do tego dziecka.
Mhm.
Ja wiem, że jest trudno, bo młodzież trzaska drzwiami i tyle ich widzimy.
Mhm.
No ale trzeba pukać i próbować takimi komunikatami otwierającymi, prawda?
Mhm, mhm.
Nazywać to, co widzimy. No i czasami tak dzieci właśnie patrzą, otwierają oczy szeroko, że rzeczywiście ten rodzic może ma jednak dobre intencje i może to nie jest do końca tylko kontrola i chęć przyłapania cię.
Mhm. Mhm.
Z tą kontrolą kojarzy mi się ta szkoła właśnie, bo jakby polska szkoła trochę tak funkcjonuje, żeby złapać ucznia na tym, czego nie umie, prawda?
Tak, tak, tak.
Złapałem, odpytałem, postawiłem ocenę. Ja mam czyste sumienie, ja mam ocenę, ja oceniłem jako nauczyciel. No ale jak się czuje z tym dziecko, że tak jest ciągle właśnie kontrolowane, przyłapywane na tym, czego umie bądź czego nie umie.
Mhm.
Tutaj jakbyśmy się mocniej nad tym zastanowili, to prawdopodobnie doszlibyśmy do wniosku, że to niekoniecznie jest nam potrzebne i to nie służy tak naprawdę równowadze, zdrowiu psychicznemu, że tutaj na tym punkcie mogą się pojawiać różne problemy.
Mhm. Nurtuje mnie jeszcze taka jedna rzecz, bo dowiedziałam się, że depresja u dzieci objawia się inaczej niż u dorosłych i że głównie może to być właśnie agresja, złość. Ale ja też się zastanawiam, czy to nie jest też kojarzone troszeczkę z buntem, jaki przeżywa młody człowiek. Jak to rozpoznać? Bo też przecież bunt w jakimś stopniu też jest potrzebny, tak?
Mhm. No to jest dużo, dużo takich trudności i zagadek zarazem. Na przykład młodzi ludzie w Polsce, nie uwzględniamy ich potrzeby takiej na przykład, że oni rano potrzebują dłużej spać, a wieczorem nie są w stanie zasnąć, prawda?
Mhm.
Na przykład system amerykański to uwzględnia.
Mhm.
Tam młodzież nie zaczyna od 8 rano lekcji, tylko później. U nas młody człowiek, licealista, musi być na 8 w szkole, ale często bardzo długo się uczy, a w ogóle jego naturalny, taki biologiczny, rozwojowy ten cykl jakby mówi mu inaczej.
Mhm. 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 Mhm.
I teraz tak, jeżeli młody człowiek rano nie jest w stanie wstać z łóżka, no to czy jest to rozwojowe właśnie?
Mhm. Mhm.
Czy jest to problem, o którym mówisz, że jakby tyle jest, że ja się przykrywam kołdrą po czubek głowy i mnie nie ma, chowam się przed tymi problemami, nie jestem w stanie temu sprostać, stanąć naprzeciw, ale tylko dzisiaj, a jutro sobie z tym poradzę, czy jest to już depresja?
Mhm. Mhm.
Prawda? Więc tutaj jakby tu potrzeba bardzo takiego wrażliwego, wnikliwego, empatycznego też spojrzenia rodziców, no i w razie jakichś niepokojów właśnie szukanie pomocy w projektach czy instytucjach, które do tego służą.
No tak. No tak, wiesz, dlatego pytam też pod tym względem, bo znajoma ma córkę, nastolatkę, 13 lat i właśnie ona doświadcza tego, że ona bardzo późno chodziła spać, chodzi spać i ma też problem, żeby wstać rano i po prostu tak jest szykanowana przez rodziców, jakby nie ma tego właśnie też zrozumienia. Nie pomyślałabym, że to jest jakby takim naturalnym też cyklem. To jest.
Tak, młodzież, jak pamiętasz w pandemii, młodzież chodziła spać o 3:00 w nocy, 4:00, ale wszyscy tak się przestawiliśmy.
Mhm, mhm,
I bo jakby był ten luz, że nie musimy iść rano do szkoły, prawda? I jakby młodzież weszła w ten naturalny taki swój cykl, taki biologiczny, który przypisany jest do tego wieku po prostu.
mhm, mhm, mhm,
Oni by tak chętnie funkcjonowali.
mhm,
Potem było młodzieży bardzo trudno z tego wyjść do realnego świata, do świata szkoły funkcjonującej od 8 rano.
mhm, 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 mhm,
Tu był ogromny problem, właśnie taki postpandemiczny.
mhm,
Oni wysyłali prace domowe nauczycielom o 2:00 w nocy. Oni w ogóle odrabiali wtedy lekcje, wtedy się uczyli. My też trochę inaczej jakby funkcjonowaliśmy, zmieniliśmy nasz styl życia w czasie izolacji, tak, na pracy i nauki zdalnej, ale nam dorosłym było łatwiej z tego wyjść, młodzieży trudniej. Więc tu problemów jest cała masa i naprawdę ja zachęcam po prostu rodziców, którzy nie wiedzą, nie rozumieją tych rzeczy, żeby po prostu rozmawiać ze specjalistami, też z innymi rodzicami, którzy mają doświadczenia i można się wzajemnie wspierać.
Dziękuję za to wszystko, co mówisz. To też potwierdza to, że nasza kampania jest potrzebna, jest ważna i czeka na Państwa telefony. Zapraszam do mediów społecznościowych, Środowiskowe Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży na Facebooku, Instagram, TikTok, kanał YouTube, kampania Wszystko może się ułożyć. Zapraszamy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.